Witam wszystkich starych widzów i nowych. Dla tych nowych zakładam okularki, żebym chociaż przez chwilę wyglądał bardziej inteligentnie. Nic się nie zmieniło, no trudno, już tak będzie. Do końca filmiku. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przepis, to nie macie déjà vu, że znowu to samo jest. Nie. Ostatnio pod filmikiem właśnie ze smalcem sporo osób wypowiadało się, że to nie jest smalec, że tam jest za dużo mięsa. Mieliście rację, mieliście rację, faktycznie jest tam dużo mięsa. Ale taki był zamysł. A dzisiaj jedziemy z klasykiem. Mało mięsa, czyli słonina, podgardle, minimalna ilość dodatków, ale jest smacznie i niezdrowo. Chyba o to chodzi, nie? Żeby właśnie coś fajnego, smacznego raz na jakiś czas sobie zaserwować. Nie zawsze musi to być zdrowe. Najważniejsze, żeby to chociaż raz na jakiś czas zasmakowało. Powracając do tematu smalcu, wszystko kroję nożem. Bez maszynki do mielenia mięsa, także w tym momencie odpada Wam następna rzecz. Czy do mycia, czy do załatwiania, czy do kombinowania. Wystarczy Wam ostry nóż i nic więcej. Sporo chęci, bo trzeba stać przy tym. No i słoiczków dużo. Dzięki temu, że do słoiczków wrzucicie, możecie długo, długo przechowywać, słuchajcie, ten smalec w lodówce na przykład. Zachęcam do oglądnięcia nowej wersji właśnie smalcu. Nie deluxe, a klasycznego. Na razie, pozdrawiam, cześć.
Ok, to lecimy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o słoninę, kupcie tak jak jest. Ja tutaj troszeczkę mniej było, ale to niewiele. Ale co najważniejsze, podgardle. Ładne się udało za niewielkie pieniądze. Z kawałkami naprawdę mięsiwa. No i co? Zaczynamy właśnie tutaj kroić, bo przecież mamy rok 1800, sorry, po prostu nie mamy maszynki. Nie mamy maszynki i robimy wszystko ręcznie, ostrym nożem. Właśnie, ostry nóż. Naprawdę, jeżeli chodzi o słoninę, to taki ostry nóż to wchodzi w taką słoninkę jak w masełeczko, panie, jak w masełko. Ok, i jak my to kroimy? Kroimy to na takie właśnie paski mniej więcej 1-centymetrowe, maksymalnie 1,5 i później w takie kostki właśnie 1-centymetrowe. Im mniejsze, tym fajniej te skwarki, one i tak się fajnie wytopią i będą naprawdę takie konkretne. No i tu jest właśnie test, słuchajcie, ostrego noża. Na podgardlu to nie jest tak już prosto jak właśnie w słoninkę. Tu już naprawdę konkretnie trzeba użyć siły i uważać.
No i najważniejsze, też takie kosteczki kroimy. Tam, gdzie jest kawałek tego mięsa, można troszeczkę grubsze zostawić, bo to fajnie się wytopi i w tym momencie taka skwareczka fajna powstanie. Ale tam, gdzie jest, słuchajcie, przykładowo właśnie taki gruby, gruby, tak jak tutaj, taki spory plaster na 3. Na 3 i paseczki, słuchajcie, kroicie właśnie na taką kostkę, tak jak ostatnio przy słonince. Jest trochę roboty, ale jest warto, słuchajcie. I jest jedna najważniejsza sprawa. Nie potrzebujecie maszynki, nie brudzicie maszynki. Rondelek, jakiekolwiek naczynko i lekko podsmażamy. Lekko podsmażamy w taki sposób, żeby tylko i wyłącznie troszeczkę tutaj tego tłuszczu puścił właśnie słoninka, żeby puściła. Ok, mamy i teraz już co jakiś czas garstkę, dosłownie, aż wam się słonina skończy. Naprawdę, nie martwcie się, ona się fajnie wytopi, tu nie ma mięsa, to się nie będzie przypalać, to się będą fajnie skwareczki robić. Zobaczcie, jak tu się buzuje, naprawdę. No i po dorzuceniu dosłownie dwóch garstek podgardla okazało się ząg. <laughs> No po prostu w garku zaczęło się kipić, autentycznie, jak mleko. Tak zaczęła piana, no i postanowiłem, słuchajcie, wyciągnąć patelnię. No i na dwie fajerki poleciałem. O, konkret był. Także jeżeli chodzi o to, postanowiłem właśnie na patelni, żeby nie tracić czasu bez sensu, po prostu leciałem na drugiej patelni i też już tutaj tylko i wyłącznie podgardle. Dzięki temu szybciej to się też zrobiło, no fajnie. Jeżeli macie naprawdę konkretną, dużą patelnię, nie bawcie się tak jak tynio. Walcie od razu z grubej rury na konkretnej patelence, tak żeby to wszystko się szybko smażyło. Paruje, ale nie tak dużo, tak jak przy tamtym mięsiwie. I teraz właśnie dodajemy soli. Trochę soli. Tutaj się, jak widzicie, zabuzowało mi. Wystarczyło zmniejszyć i było ok. I teraz dochodzimy do tego właśnie dodatku, najprostszego. Słuchajcie, cebulka. Jedna średnia cebulka w małą kosteczkę. Tyle, ile się da. Tutaj już na koniec to wiadomo, ciachacie sobie jak umiecie. Najważniejsze, przygotowana jest cebulka, super. Odkładacie na bok i te dwa podstawowe zioła. Jeżeli nie macie czosnku niedźwiedziego, zetrzyjcie czosnek zwykły. Naprawdę też fajnie tutaj posmak taki daje. No w sumie czosnek niedźwiedzi trochę inaczej smakuje niż zwykły czosnek, to pamiętajcie, ale naprawdę fajnie można. I teraz tak, jak to się smażyło, tam na małym ogniu to było i tylko i wyłącznie dosłownie tak jak jest napisane, 10-15 minut przed zakończeniem tego wszystkiego dorzucacie tej cebulki. Jak widzicie, od razu zaczęła buzować znowu.
Oznaka, że cebulka już jest gotowa w smalcu? Dosłownie będziecie widzieć w pewnym momencie, że ona się fajnie zeszkli. I to starczy. Ona ma być zeszklona. Po co mamy jeść spaloną cebulę gorzką? A tak to fajnie, ona taka naprawdę szklista się zrobi, elegancko i będzie super. Wyłączyłem gaz i teraz właśnie te zioła. Te zioła zostały wrzucone. One w tym momencie teraz już fajnie przekazują ten aromat. Jeżeli słuchajcie o sól, nie martwcie się. Jeżeli nawet mniej tutaj dosolicie, zawsze sobie na kanapeczce możecie posolić. Naprawdę, uwierzcie mi. Słoiki polecam Wam przygotować Wam wcześniej troszeczkę z 10 minut, 20 minut przed robieniem smalcu. Niech one obciekają, obsychają. I to jest taki protip ode mnie. Najpierw rzućcie łyżkę taką konkretną skwarek na spód, a dopiero później dolewajcie, słuchajcie, właśnie z tłuszczu, z tej słoniny, z tego podgardla. Dlaczego? W każdym słoiczku będzie podobna ilość skwareczek, mniej więcej oczywiście. I nikt się nie pobije o te skwarki, jak będziecie po prostu kogoś częstować takim właśnie fajnym smalczykiem domowym, zwykłym, klasycznym. Tu wygarniam dosłownie na styk. Piękna sprawa, słuchajcie, wszystko elegancko. Pamiętajcie, żeby to cały czas było gorące i uważajcie, żeby się nie poparzyć. Au, au. Zakręcacie wszystko, każdy słoik zakręcony, oczyszczony i słuchajcie, wszystko jest już gotowe. A co najważniejsze, jak to smakowicie wygląda. No i na zakończenie sprawdzamy, czy wszystko ok. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Już słuchajcie, niedługo, niedługo będzie następny. Na razie trzymajcie się. Cześć!